Przemek, rodzeństwo, jak to...
Tu koleżanka, czyli masz raz, dwa, trzy, cztery.
Puściłem włosy.
Tak, żeby ci było łatwiej.
Ja jestem twór.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Możemy się przesiąść, żeby mu było łatwiej w kolejności.
Chyba że się przesiądziecie, będzie łatwiej. Siądź proszę tutaj.
No.
Ale...
Aha, bo masz konsultację. Nie, dobra, Dominik sobie poradzi. Dominik sobie poradzi. 4, 3, 2.
Znowu ja byłem pierwszy, ja mam repę.
No Barta, nie!
Przemek.
No Barta!
Może pani wybierze sobie... Jakby mówić, nie lubię filmów, bo są głupie. No są głupie filmy, ale czy wszystkie? Nie lubię z nikim rozmawiać, bo ludzie są głupi. No są też głupi ludzie, ale czy wszyscy? Z książkami jest tak samo, tylko dajcie im szansę. Zaraz się dowiemy, kto wygrał. Tymczasem, drodzy Państwo, pan tu rozdaje quiz swojego autorstwa, który pozwoli Wam także troszkę rozszerzyć sobie wiedzę o Waszym mieście, pospacerować zgodnie z pewnymi regułami i po spacerze być troszkę mądrzejszy. Życzę Wam, żebyście każdego dnia wieczorem mieli świadomość, że jesteście mądrzejsi niż wczoraj wieczorem. Wtedy świat staje się coraz ciekawszy i niestety rodzi coraz więcej pytań. Elias Canetti powiedział kiedyś, to nie koniec. Tutaj czeka wasza nagroda, proszę. Proszę, proszę. Słuchajcie, to jest szyfr do czarnej walizki, którą znajdziecie za chwilę.
O fuck!
Ale macie trzy cyferki. Szyfr składa się z trzech cyferek. Ich kolejność zgodnie z tą zagadką możecie ułożyć. To, co jest w walizce i na walizce, jest dla was. Dla każdej osoby wartość to jest około 250 zł.
Ja wiem, jak to trzeba. Ja wiem, jak to trzeba.
A walizkę mi oddajcie, bo się przyda. Gdzie jest walizka, powiem wam za chwilę, jak będziecie mieć szyfr rozwiązany. Pozostałe osoby, czy ktoś jeszcze chce zabrać głos?
A macie.
To
Takie coś?
złoto żeśmy dostali.
Jedno słowo, bo zapomniałam.
Mamy książki dla biblioteki w szkole.
Mamy im dać?
No nie wiem.
Daj to jedną. Dla was. Ej, dajcie mi jedną.
Pokaż, jakie są.
No ja też mogę jedną książkę?
Proszę.
Ej, wszystkie są takie same?
Jedną Tak.
Nie. Masz. Ja to masz.
Gra w ciemno.
Daj mi jedną. Hydro! Hydro.
Proszę.
Masz.
Proszę.
Jedno.
Proszę.
A walizkę też możemy sobie wziąć?
Proszę. Tak, też. Proszę.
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 Proszę, bierz to.
Proszę.
A, certyfikat 200 zł.
Proszę.
Dostaniesz.
Dwie stówy dostałem.
Komuś jeszcze? Pani, proszę.
Komuś książkę?
Tylko mam cichą nadzieję, że je przeczytacie. Słuchajcie, bo ja zapraszam też, jeżeli macie jakiekolwiek uwagi, zwłaszcza jeśli macie uwagi, coś jest niejasne, piszcie do mnie. Na Facebooku jestem, można mnie łapać tam, zgłosić się do mnie, ja przyjmuję wszystkich. Na mojej stronie jest e-mail, można do mnie pisać.
Asia.